Dobry wieczór, tak po nocy, ale skoro już tu jesteście, to chciałbym zadać wam pytanie do całej prawej strony. I to jest pytanie właściwie do wszystkich, jak jeszcze nie widzieliście mojego filmiku. Co łączy logo Republiki, logo Prawa i Sprawiedliwości i flagę rosyjską? To na tyle. Cóż, kiedy ta wojna może się rozpocząć? Bo już to, że ona się rozpocznie, to od 2023 roku, kiedy rządy przejęła KO wraz z Donaldem Tuskiem. Już Donald Tusk po chwili zaczął mówić, że trzeba się zabezpieczać, że jest bardzo źle, że wschodnia flanka jest zła i że szykujmy się. Od ponad roku czasu bardzo dużo osób, które też widzą i słyszą, pomijając już naszego cudownego Jackowskiego, już mówią, jest bardzo dużo filmików, jak się przygotować w razie ataku. Nie wiemy dokładnie, jak by miała ewentualnie ta wojna wyglądać, ale jak patrzymy na Ukrainę, dzieje się to bardzo źle i to będzie od strony fizycznej najazdu. Być może, mam nadzieję, że nie, ale już nikt nie mówi o tym, czy, ale każdy mówi kiedy. I teraz jakbyśmy sobie dodali te kropki, ostatnio wiecie, że ulubieniec prawej strony, jak i ulubieniec właściwie chyba tylko Polski, bo ostatnio na mistrzostwach bodajże UFC, czy już teraz nie chcę wymyślać, w Stanach Zjednoczonych, kiedy pojawił się Donald Trump, został wygwizdany przez ludzi na tym otóż stadionie. I ten ulubieniec zmienił Ministerstwo Obrony na Ministerstwo Wojny. A Ministerstwo Wojny było w czasie wojny, a później zostało zmienione na Ministerstwo Obrony, a teraz wraca na Ministerstwo Wojny. Do tego widzimy to wszystko, jak łączy się Azja ze sobą, jak robi się potężna, jak Chiny zaczynają być potężne i to już nie będzie odwrotu, to już nie ma odwrotu, tam są takie pieniądze i świat jest uzależniony od części, między innymi do zbrojeń, do bomb, więc tutaj zaczyna być bardzo duża przewaga i wydaje mi się, że te rozmowy Trumpa z Putinem są tylko po to, żeby Putin jednak dalej był i trzymał sztamę ze Stanami, a nie przeszedł na stronę azjatycką, aczkolwiek te wszystkie przepowiednie, które do tej pory były mówione, że to na Bliskim Wschodzie, a później na Dalekim rozpęta się największe tango, które przyjdzie do nas. Ale my wracamy na nasz polski grunt, na nasze polskie tereny. Więc kiedy u nas rozpęta się, trudno jest powiedzieć, ale patrzmy na to, co mówią politycy, bo pamiętajmy, że Od lat, od setek lat wiemy o tym, że to szlachta rozbierała Polskę i dalej rozbierała. I mam nadzieję, że to zostało powstrzymane. Wierzę w to, że obecny rząd jest i widzę, że są działania mądrzejsze niż poprzedniego rządu, z czego się bardzo cieszę, bo ani nie ma tego zakłamania aż tak dużego, no i afera za aferą goni, o których wiecie z telewizji. No i teraz do brzegu, Bartosz, tak? Jak do tego doszedłem? Dzisiaj czytamy taką rzecz i to jest bardzo ważne, bo to chciałem Wam pokazać. Oprócz tego, że włączyłem dzisiaj pierwsze obrady Sejmu i tam oczywiście towarzysz jeden i drugi z partii Prawa i Sprawiedliwości darli z tej ambony te swoje ryjki. Gdzie jest premier? Gdzie jest premier? Gdzie jest minister spraw zagranicznych? Oni tu muszą być, bo... Ja tak was widzę, nie? Aż się udławicie kiedyś tym kłamstwem i tą obłudą. No i co się okazało? Ten groźny premier zamyka granicę z Białorusią od piątku w związku z sytuacją, i ja tutaj zacytuję, bo żeby nie było, że ja jestem jakimś tutaj kłamcą, w związku z... Szybko! <laughs> Zaczynają się rosyjsko-białoruskie ćwiczenia Zapad. A jak dobrze wiecie, i to jest najciekawsze, że będą też europejskie ćwiczenia. Więc zobaczymy, co się będzie działo w tym czasie i dlaczego tak. Także będą zamykane granice z Białorusią od piątku ze względu na duże niebezpieczeństwo ataku. Tym bardziej, że jak wiemy, prowokacje rosyjsko-białoruskie są na bieżąco w naszym kraju. I czytamy dalej, bo ja chciałbym do tych wszystkich fanatyków i tych niezwolenników pomocy i dofinansowania Ukrainie i już przestańmy im pomagać, niech już Rosjanie ich zajmą i miejmy to w dupie. I tak mówią tylko prorosyjscy prowokatorzy, którzy nazywają się na przykład Witold Kowalski albo na przykład Mirosław Kowalski. Tak? To nikt inny, tylko to jest rosyjska dla mnie agentura, która zmusza was do tego, żebyście słyszeli. No bo wiemy, jak działa tłum, tak? Psychologia tłumu. Jeżeli 100 osób krzyczy, to ta jedna mówi, no skoro 100 krzyczy, to chyba mają rację. Szczególnie ci starsi ludzie myślą, że starsi ludzie, duże słowo, tacy już, prawda, gdzie stulatkowie myślą, że to jest prawda, skoro cały tłum krzyczy. No nie jest to prawda, jest to prowokacja rosyjska. Ale do czego zmierzam? I tak jak krzyczeliście, nie pomagajmy już Ukrainie, niech ona się sama, ona się sama, niech oligarchowie płacą. To drodzy moi, powiem wam, co się wydarzyło.
Polska otrzyma 51,3 miliarda dolarów w ramach Europejskiego Programu Obrony SAFE, Security Action for Europe, który ma na celu wzmocnienie zdolności obrony krajów Unii Europejskiej. To największa dotąd kasa przyznana w ramach tego funduszu. Poczekajcie chwilę. Środki zostaną przeznaczone m.in. na modernizację obrony powietrznej i przeciwrakietowej, artylerii, amunicji, dronów i technologii antydronowych, a ponadto na infrastrukturę strategiczną, logistykę wojskową oraz cyberbezpieczeństwo. Proszę Państwa, to co przeczytałem teraz, to jest dokładnie to, co my robiliśmy i wysyłaliśmy do Ukrainy. Tylko w tym momencie, po wielkich i cudownych negocjacjach naszego prezydenta i rozmowach z prezydentem, naszego prezydenta, duże słowo, Karola Nawrockiego z prezydentem Stanów Zjednoczonych, tak to miało wybrzmieć, mamy co mamy i teraz już wiadome jest, że nie ma co już do Ukrainy wysyłać pieniędzy, bo trzeba teraz bronić Polski, ale nie Polski, tylko jeżeli włożymy pieniądze, tak jak my, to rząd tak myślał, włożymy pieniądze w Ukrainę, to jeżeli Ukraina wygra z Rosją, to Rosja nie zaatakuje Polski. Niestety, przepraszam, wszyscy już to widzą w polityce i na całym świecie, przepraszam, że te rozmowy się skończyły. Ukraina już poległa. Teraz jest kwestia tego, w jaki sposób to zostanie rozwiązane, czy zostanie pod zaborem rosyjskim, czy pół Ukrainy zostanie pod zaborem rosyjskim, trudno jest powiedzieć, ale Putin się nie zatrzyma. I to widzi Unia Europejska i tak jak powiedziano parę dni temu, najważniejsze, żeby do nas nie dojechali, więc trzeba bronić Polski, bo jak nie będziemy bronić Polski, to po Polsce my jesteśmy następni, tak powiedzieli Niemcy. Więc co robią? Dają nam tyle miliardów na obronę kraju, bo dokładnie wiedzą, że następny ruch to jest my. Więc drodzy moi, pytanie nie brzmi czy, pytanie brzmi kiedy. I nie wprowadzam tutaj, broń Boże, żadnych takich, wiecie, to są teorie spiskowe, które mogą okazać się prawdą. To jest jeden z tych odcinków. I nie wprowadzam tutaj was w żadne zamieszanie, ani nerwy, żebyście się denerwowali. Ojej, ojej, bo on powiedział, to nie tylko ja mówię, ja też obserwuję świat, ja też patrzę na to. I nie wyzywajcie ludzi, którzy są za granicą, bo ja jeszcze raz powtórzę, jak powtórzyłem kiedyś w filmiku, to dzięki naszym pieniądzom będziecie mogli przeżyć wtedy, kiedy pozamykają wam granice. To dzięki paczkom, które będziemy my wysyłać do was, będziecie żyli. Pamiętajcie o tym, bo Organizacja Narodów Zjednoczonych czy inne charytatywne Instytucje to żyją z tego, co my damy, ci, którzy jesteśmy, że tak powiem, na wolności i możemy wam to wysłać. Więc uszanujcie trochę tych ludzi, dobrze? I przestańcie piać. A do wszystkich rosyjskich agentów, no my was widzimy. Ci, którzy widzą, bo ci, którzy was nie widzą, to was nigdy nie zobaczą do momentu, kiedy nie przystawicie im lufy do głowy. Dobrego wieczoru, do usłyszenia jutro. Obserwator Zycia, cześć.